Hej, w dzisiejszym filmiku dokończymy sobie kalendarz adwentowy z J R Farm w okienku numer siedemnaście. O Jezus, strach ruszyć ręką, bo nagryzie. A, w okienku siedemnaście jest y, jakieś kwiatowe serduszko, ale nie będę ryzykować, bo Mimcia nie ma litości niestety. Okienko numer osiemnaście jest z buraczkiem. dziewiętnaście jest serduszko z kwiatami. dwadzieścia serduszko z pasternakiem. dwadzieścia jeden z, z chyba to jest też jakieś warzywko żółte, może pietruszka, może coś innego, nie potrafię ocenić. dwadzieścia dwa też z rumiankiem, to co Mimcia wcina. dwadzieścia trzy, oj tutaj z chabrem i z jakimiś nasionkami. I dwadzieścia cztery to jest piękna choineczka, ekstra, fajnie, bardzo mi się podoba.